Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony karierze Makumby. Chciałbym Wam tylko przypomnieć, abyście nie zapominali o subskrypcji, o dawaniu łapeczek w górę oraz o komentarzach. Także lecimy. Chciałem Wam pokazać teraz mm, tabelę. Zobaczymy sobie właśnie tabelę. Będziemy grać z Cambridge. Zajmujemy obecnie siódme miejsce, mamy sześć punktów, dwie porażki, dwa zwycięstwa. Stosunek zdobytych bramek do straconych dziewięć do siedmiu. Także jesteśmy na małym plusiku. Teraz tak, Cambridge odniósł trzy zwycięstwa i jeden remis. Bramki zdobyte sześć, stracone trzy. Także no dużo bramek nie zdobyli, ale dużo też nie stracili. Ma dziesięć punktów, zajmuje, zajmuje drugie miejsce. Teraz jeszcze zobaczymy sobie coś takiego. Znaczy coś takiego. Wejdziemy sobie tutaj w statystyki zawodników i właśnie teraz możemy zobaczyć, jak się prezentuje klasyfikacja strzelców. Jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców, to Makumba jest na pierwszym miejscu, sześć bramek w czterech meczach, strzelił sześć bramek. Bardzo ładny wynik. Drugi, drugi jest zawodnik Cambridge, który w czterech meczach zdobył cztery bramki. No dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców. Co by my jeszcze tutaj chcieli? No w sumie tak, treningów nie możemy zrobić. Może być tak, że... No może nie, inaczej. Słuchajcie, teraz troszeczkę chciałem zmienić tę serię, znaczy się serię nie zmienić, tylko cały obraz nagrywania tych odcinków. Będzie tak, jak był poprzedni odcinek już z kariery obrońcą, także ten będzie podobny. To znaczy chodzi o to, że będą treningi, czy tam przedmeczowe, czy w ogóle jakieś treningi, o, o, omówienie całego tego meczu, odcinek tam dziesięć piętnaście minut. Jeden mecz, oczywiście mecz, tylko te najlepsze fragmenty, nie żeby tam całe mecze, żeby tego za dużo nie było, a po prostu będą częściej, może nawet codziennie się uda zrobić, żeby był jeden taki wrzucony odcinek i, i tak dalej. Dobra, to teraz będziemy przechodzić sobie już do, do meczu. Oczywiście przed meczem zrobimy sobie e, trening, który będę w całości, treningi będę w całości nagrywał. Mm, co tu mamy? Mamy podania.
Ale już widzę, że źle podaję, bo... Yy, czekajcie. Tak mam podać? Aha, to tak, przez tą piłkę. Dobra. Do tego zawodnika. O, w ten sposób. Tylko nie wiem dlaczego... Aha, za daleko wyszedłem. O, za, do, za mocno do przodu. Teraz się nie udało. O, to jak już wejdę w te... Poza ten, to, to za tą czerwoną strefę to chyba się nie liczy, czy tam odejmuje mi jakieś punkty. Dobra. Wynik ćwiczenia. trzy tysiące sto siedemdziesiąt trzy punkty. Nie wiem, ile tam można maksymalnie zdobyć. No właśnie to jest tak dziwne, bo nic nie napisane. Dobra, już nie będziemy powtarzać treningu. Także zaczynamy. Zaczynamy mecz z Cambridge United. Mam nadzieję, że będzie to udany mecz i no, przydałyby się trzy punkty oczywiście, ale na pewno nie będzie łatwo tutaj w tym meczu o trzy punkty. Uwaga, dostałem ładne podanie. Czy uda mi się podać dobrze do kolegi? Tak, ładnie tam na skrzydle, ale powiem wam, że o, trudno, ale teraz no podaj, podaj. Dobra, podał mi piłkę. Makumba, ładnie mijam jednego, drugiego zawodnika, ale na obrońcy ostatnim się kończy. Szkoda, kurczę, no bo już tutaj mogłem wbiec i zdobyć bramkę. O, teraz widzimy, że y, jestem w centrum uwagi, Makumba jest w centrum uwagi, także no, fajnie. Myślę, że uda mi się rozegrać tutaj w miarę dobry mecz i po prostu za jakiś czas do jakiegoś lepszego zespołu trafię, bo by się przydało do troszeczkę lepszego zespołu. No ale zobaczymy. Teraz groźnie Cambridge przy piłce, bardzo ładna wrzutka, ale udaje nam się wybić tę piłkę bardzo dobrze. Mamy teraz szansę na kontrę, ale troszeczkę zwolniliśmy tempo. Dalej, podaj, podaj tutaj do mnie, jestem ładnie. Makumba się rozpędza, Makumba, no ale tak kurczę, nie bardzo jest co z tą piłką zrobić, gdzie podać. Ładne podanie do kolegi. Kolega mi odegra, no dalej odgrywaj, jest podanie, Makumba! Ja kurde, jak on to obronił, no to jest niemożliwe. Kurczę, ale, ale zepsułem całą akcję, no bo zobaczcie, no prosto w rękę, no, no udało mu się, no. Co mam tu powiedzieć, no powinienem tu strzelić bramkę, nie ma co, nie ma co tu się w ogóle rozczulać, tu powinna być bramka. Niestety nie strzelam, rzut rożny mieliśmy tylko, ale No, myślałem, że kolega tu poprawi, ale nie udało się, no. Ale mam jeszcze jeden rzut rożny. Uwaga, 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 uwaga. Ach, nie udało mi się oddać strzału. Tylko że mamy jeszcze piłkę. Może coś jeszcze z tego będzie. No podaj mi tu, podaj! Ale teraz tracę. No to teraz była bardzo słaba. Chyba będzie wrzucał. Uwaga, bo nie, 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 nie. Próbuję minąć. Teraz podanie. Groźnie, no żaden obrońca się tam nie kwapi, żeby odebrać tę piłkę. Nie faulować w polu karnym. Dobra. Koniec tej akcji. Teraz się może troszeczkę rozpędzę. Uwaga. Próbuję minąć tego zawodnika, ale wślizgiem mi weszedł, kurczę, i, i można powiedzieć, że odebrał mi piłkę nawet. Uwaga, dostałem ładne podanie, w polu karnym jestem. Makumba, ale nie udało się przejść ostatniego obrońcy. Jeszcze mam szansę na poprawkę. Makumba, strzał zablokowany i niestety nic z tego nie będzie. No trudno. No szkoda. Uwaga, zawodnicy Cambridge prawą stroną. Bardzo groźnie wrzutka i no blisko <laughs> było, już, już nawet mi tutaj już tutaj miałem strach, że to wpadnie, naprawdę, kurczę, już tak, tak, tak ten, widziałem tę piłkę, że wpada do bramki, naprawdę. Ale dobra, jest, udało się. Przydałaby się jedna dobra akcja i, i oddanie dobrego strzału, bo tak faktycznie nie mieliśmy żadnego dobrego strzału. Uwaga, bardzo groźnie, zawodnicy Cambridge, strzał. Broni nasz bramkarz fenomenalnie, zobaczcie, jak on to wyciągnął. Super, bardzo dobrze, no, ale teraz było bardzo groźnie. Uwaga, wybić. Dobra, uwaga, bo straciliśmy piłkę blisko naszej bramki. Zawodnicy Cambridge bardzo dobrze się przedostają. Uwaga, będzie bardzo groźnie strzał, ale zablokowany na szczęście, zablokowany. Uwaga, teraz dostałem do, podanie ładne. Podam do kolegi, ładne odegranie. Kolega próbuje minąć tu. Ach, już myślałem, że przejmę tę piłkę, kurczę. Uwaga, bardzo groźnie pod naszą bramką strzał. No i znów nasz bramkarz wychodzi obronną ręką, ale to, to już jest naprawdę przesada. Musimy troszeczkę, no, lepiej grać w tej obronie, bo naprawdę tu się może źle dla nas skończyć. Po pierwszej połowie zero zero z Cambridge, no nie jestem zadowolony z tego wyniku, jak, jak widać, no ale trudno. W sumie to powiem wam, że dużo nie brakło i byśmy przegrywali ten mecz. W sumie jedna tylko taka sytuacja nasza, którą ja zepsułem i trudno, Makumba miał taką, no setkę trzeba powiedzieć, bo jak to inaczej powiedzieć, która powinna być wykorzystana i, i ten. No ale zawodnicy Cambridge też skutecznością jakąś tam y, się nie popisali i też mieli dobre sytuacje, których nie wykorzystali. Zobaczcie, jak zawodnicy mnie blisko pilnują tego Cambridge, no i tak nie mam takiego jakiegoś pola manewru.
Uwaga, mam dobrze piłkę, minąłem jednego obrońcę, uwaga, drugi strzał i jeden zero, Makumba, jeden zero, w końcu się udało, zobaczcie, jak nie zdążyli za mną obrońcy, zaraz powtórkę sobie zobaczymy. I tu dobre podanie i zobaczcie, jak jednym tym i tutaj tu już obrońca nie wiedział, czy podejść do mnie, czy coś odpuścił, nie wiem, no czy go troszeczkę tak zwiodłem i jest jeden zero. No to, co na co czekaliśmy, ale to nie jest jakiś wynik, który nam gwarantuje zwycięstwo, także przydałaby się jeszcze jedna bramka. No i oczywiście najlepiej, aby strzelił ją Makumba. Uwaga, dostałem bardzo ładne podanie. Makumba, Makumba biega w pole karne, Makumba. Lewa noga, aj, bramkarz, kurczę, no przekombinowałem, przekombinowałem, powiem wam, że chciałem tu przechodzić na lewą nogę, mogłem podać koledze, no przekombinowałem, naprawdę. No ale teraz może jeszcze jedna szansa. Jest Makumba przy piłce, Makumba, ale tracę piłkę. No, bardzo ładnie mi tu zawodnik wypuścił. Ale muszę gdzieś odegrać, bo sam to chyba nie dam rady. Uwaga, ładnie podaję do kolegi, ale jeszcze... No wrzucaj albo coś, no wchodzę, wchodzę, wrzucaj. Ładne podanie, lewa noga i Makumba i niestety bramkarz broni, kurczę, no szkoda. Naprawdę myślałem, że tu mi się uda strzelić bramkę, ale nie udało. Uwaga, bardzo dobra, ach, no podaj mi, podaj mi, jestem, jestem, podaj ładnie, ach, kurczę, przewidział, że chciałem podać do kolegi i niestety nic z tego nie ma. I piękna, ależ kurczę, zepsułem to, no taka setka, ale mi tu ładnie wypuścił, zobaczcie, jak tu wbiegłem w tempo, bardzo ładne podanie, wbiegłem w tempo i wolej, ale no nad bramką, kurde, ale pięknie mi to wystawił. Powiem wam, że super akcja, wbiegłem w tempo i wystawka, super, super wrzutka. No dałem sześć strzałów, z celnością to tak widzę, że dzisiaj no bakier trochę. Uwaga, bardzo groźnie. Strzał <clears throat> Cambridge, poprawka i jeszcze raz nasz bramkarz. Dzisiaj chyba nasz bramkarz jest w takiej niesamowitej dyspozycji, że tylko dzięki niemu wygrywamy jedną bramką, a nie przegrywamy już na przykład trzema bramkami. No dzisiaj fenomenalny w dyspozycji nasz bramkarz, który miał dużo, dużo pracy. Nie ma co, coś, co tu ukrywać, bo miał co robić chłopak. Uwaga. Musimy odebrać to, no strzał wysoko nad bramką na szczęście. Teraz mamy szansę. Dobra piłka. No podaj mi tu bardzo ładnie. Makumba. Ach! Kurczę, źle podałem. No chciałem takim lobem podać, ale troszeczkę chyba przekombinowałem. Uwaga, Makumba.
Makumba, mijam jednego obrońcę, drugiego, Makumba, Makumba, aj, odbiera mi piłkę, no szkoda, szkoda. Jest podanie do Makumby, trzymam się przy piłce, tak, ale teraz straciłem, no, ale kolega zdołał odebrać. I jeszcze, jeszcze powalczyliśmy, bardzo ładnie powalczyliśmy, dobre podanie. No, co, czy wrzuci? Wrzucę, podaj, podaj, tu jestem, halo. No, uwaga, daj strzał. Nie, daję strzał. Jest teraz strzał, ale no, broni bramkarz. Kurczę, no za długo, za długo tu zwlekaliśmy ze strzałem, no koledzy zwlekali. Trudno. Mógł mi tu zagrać, ja tu czekałem, żeby mi tu wystawił piłkę na strzała, ale uwaga, strzał głową, poprawka i znowu broni, no kurczę, ten bramkarz też jest dobry, też dobrze broni, no trzeba powiedzieć, że też dzisiaj kilka takich dobrych sytuacji miał. Ale słaba wrzutka. Teraz dostaję ładne podanie, podaję do kolegi, tak. Kolega może mi odegra. Jest ładne odegranie, ale czy stracę strzał? I kurczę, znów bramkarz broni, no ale ładny strzał, ładny, ładny. Będzie rzut rożny. No, słaba wrzutka. No ale jeszcze, może, może jeszcze jedna akcja, może coś się uda. Może teraz. Próba, próba dobrego podania, no ale niestety nie dochodzi. Próbowałem podać, niestety nie udało się, no szkoda. No mogłem może podciągnąć trochę piłką. Uwaga, bardzo groźnie na skrzydle zawodnicy, yy, zawodnicy Cambridge, ale udało nam się tutaj zażegnać tę groźną sytuację. Teraz Makumba, Makumba, troszeczkę zmęczony. Ładnie do kolegi, no ale kolega traci też, też traci piłkę, ale teraz jeszcze powalczymy, powalczymy. No i niestety nic z tego nie będzie. Ostatnia doliczona już minuta. Uwaga, Makumba, Makumba do kolegi zagrywa, kolega co zrobi? Ładnie mija, strzał i jest poprzeczka. Kurde, no nie. Poprzeczka. No niestety, koniec meczu. Mamy wynik jeden zero, no to szczęśliwy. Bramkę zdobył Makumba, jak widzieliśmy. Także szkoda, bo teraz w ostatniej minucie poprzeczka. No jesteśmy już w szatni. Nie zdobyliśmy oceny meczowej, no to znaczy się brakło nam coś tam do, do tego, ile powinniśmy mieć, zaraz zobaczymy. Mamy tu cele. Mieliśmy siedem z dziewięć, a powinno być osiem i pół, czyli dobrze to, to ten udział w bramkach, czyli mieliśmy przy jednej yy, bramce udział. Yy, uniknij porażki, no czyli uniknęliśmy porażki, bo wygraliśmy. No i zdobyliśmy tysiąc osiemdziesiąt trzy punkty. Do następnego poziomu brakuje tysiąc sześćset jeden punktów. Także No to by było tyle. Ym, jeszcze zobaczymy sobie tabelę tylko i to by było na, na dzisiejszy, myślę, odcinek wszystko. Co tu mamy za tabelę? No właśnie, ciekawa tabela. Co to jest teraz za rozgrywki? Musimy zobaczyć, bo i zaraz sobie wejdziemy. Faza grupowa, grupa południowa. Aha, to jest, to jest po prostu Puchar Anglii bodajże, nie? Zaraz sobie tu przełączymy. Co tu mamy? Dobra, to nie Liga Mistrzów, Liga Europy też nie. Yy, co my tu mamy? A jest, League One. Zajmujemy szóste miejsce, czyli awansowaliśmy o jedno oczko, bo byliśmy na siódmym. Yy, teraz pierwsze miejsce zajmuje Lincoln City z trzynastoma bram-, trzynastoma punktami. Yy, my mamy dziewięć. Także myślę, że nie jest źle. No i oczywiście szóste miejsce daje nam awans. Wiadomo, to jest kariera zawodnika, czyli hmm, yy, chodzi tu najbardziej o naszego zawodnika Makumbę, a nie o, no wiadomo, zdobycie czegoś z klubem też ma znaczenie. Yy, czy jakieś punkty? Mamy tylko ten jeden punkt, tak jak mieliśmy, nic więcej nie zdobyliśmy, trudno. Yy, no tyle. To do zobaczenia w następnym odcinku.